27 września 20:30 mecz o brązowy medal w Grudziądzu, Bayer System GKM kontra Betard Sparta Wrocław, a gośćmi przedmeczowej konferencji GKM Grudziądz S.A. są juniorzy klubu Kevin Małkiewicz i Janek Przanowski.
Dzień dobry.
Witam.
Pytania zadawali dziennikarze za pośrednictwem platformy Accredito i pierwsze pytanie do Kevina. Przed nami ostatni mecz w tym sezonie. Czy wysoka porażka drużyny we Wrocławiu ma wpływ na twoje podejście do tego meczu? Czy podchodzisz do niego normalnie, jak do każdego innego i z jakimi nadziejami przystępujesz do meczu ze Spartą?
No do meczu przystępuję tak jak do każdego innego. Gdzieś ten wynik na mnie tam jakoś nie wpływa zbytnio. Chcę się bardzo dobrze pokazać w tym meczu i pokazać, że będziemy bardzo dobrze walczyć z drużyną, żeby jeszcze można może odrobić te punkty.
Pytanie do Janka. Nie miałeś jeszcze okazji do debiutu ligowego przed swoimi kibicami. Być może będzie taka możliwość w sobotę. Jak przygotowujesz się do meczu ze Spartą?
Ja zupełnie tak do każdych innych zawodów, bo no, na przykład inne zawody też są bardzo ważne i zwykłe zawody.
Pytanie do Kevina. Kilka dni temu trener Dobrucki ogłosił kadrę na SON 2, w której zabrakło miejsca dla ciebie. Czy jesteś mocno zawiedziony tym, że nie będzie ci dane reprezentować Polski w tych zawodach?
No to już była decyzja trenera. No ja nie jestem zawiedziony, no jest takie jest życie, no. Niestety nie udało mi się w tym roku. Po prostu gdzieś tam może trochę spadła mi ta forma na koniec sezonu i to widać gołym okiem. No i trzeba się z tym zgodzić i tyle.
Kolejne pytanie do Kevina. Przed turniejem SGP2 w Vojens miałeś jeszcze szansę na medal. Ten turniej nie wyszedł ci najlepiej. Czym to było spowodowane? Czy brakiem znajomości toru, czy trudnymi warunkami, czy czymś innym?
No myślę, że trudne warunki też, no i ja trochę tam nie jechałem jakoś zbytnio dobrze. No i co mogę powiedzieć, no trzeba się nauczyć też jeździć na takich torach deszczowych i tyle.
Pytanie do Janka, też o SGP2. Za tobą przygoda w tym cyklu, jak i w eliminacjach. Jak ocenisz udział w tym cyklu i jakie wnioski na przyszłość możesz wyciągnąć po tych rozgrywkach?
Ja myślę, że jak najbardziej na plus. Poznałem tory, na których nigdy wcześniej w ogóle nie myślałem, że będę jeździł. I jeszcze w tak młodym wieku. I myślę, że to da mi dużo doświadczenia i rozjeżdżenia na przyszły sezony.
Kolejne pytanie do Janka. W tym roku zdarzały Ci się bardzo dobre występy, ale i też bardzo słabe w zawodach w Polsce czy w SGP2. Czym według Ciebie spowodowana jest tak nierówna forma?
Gdybym wiedział, <laughs> to by nie było takich nierównych występów.
Dobra. I pytanie do Kevina. Przed nami ostatni ligowy mecz przed zimową przerwą. Czy myślisz już o kolejnym sezonie? Czy nie skupiasz się na tym? I czy w przyszłym sezonie bierzesz pod uwagę możliwości startu również poza Polską w ligach zagranicznych?
No na pewno to jeszcze zostaje mi do pomyślenia, muszę przegadać zagraniczne starty z trenerem i też z teamem, bo to już większy koszt będzie i to wszystko tak trzeba będzie jakoś zgrać z polską ligą i z polskimi zawodami. No i to jest kwestia po prostu tylko dogadania i zobaczymy.
To wszystkie pytania, jakie zadali dziennikarze. Dziękujemy i zapraszamy kibiców oglądających transmisję na mecz w Grudziądzu w sobotę o godzinie 20:30. Bilety cały czas dostępne. Zapraszamy na pożegnanie sezonu w Grudziądzu. Dziękuję Janek, dziękuję Kevin za udział w konferencji
Dziękujemy.
Dziękujemy.
i do zobaczenia w sobotni wieczór.